Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony P C D Gamer, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam sneak peeki z lekkim opóźnieniem, ponieważ nie miałem, e, czasu, które pojawiły się ósmego listopada od Amaxa na Discordzie P C D na kanale Sneak Peeks, które prezentują zmiany na mapie, także myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. Na pierwszym sneak peeku widzimy stację kolejową w Karowicach, czyli no w Sęczkowie. E, mamy tutaj, e, trzy, cztery, pięć, sześć anten cyfrowego Polsatu. E, mamy też tutaj jakiś rozkład jazdy, ławeczki, całkiem odświeżony, wiadomo, budynek tej stacji. W tle widzimy również, e, garaże, które są, e, no tam tak bardzo ładne, tak jak też mesze samochodów, widać tą Opla Zafirę i Passata B osiem. Jest tutaj na, no naprawdę bardzo ładnie. E, widzimy też, e, odświeżone tutaj, e, tekstury, kostki i roślinności z tyłu. Także myślę, że, e, bardzo ładnie się to prezentuje. Mam nadzieję, że sk-, skocznia z, nad Sęczkowem zostanie. A my przechodzimy już sobie do następnego sneak peeka. No a na następnym sneak peeku widzimy już trochę więcej. Widzimy przejazd kolejowy, który no jest taki jak, jak jest. Nie wiem, czemu tu jest lato, może po prostu, żeby zaprezentować to w lepszej scenerii, a do update'u będzie zmienione. Y, Widać też, y, nowy tutaj, y, dom jako samo Sęczkowo, y, dzisiejsze Sęczkowo trzy, jaki tutaj jest odświeżony, oraz Sęczkowo cztery, tam w tle też jest bardzo ładnie odświeżone. Być może jest jakiś, będzie też nowy dom, może jakieś mi-, mi-, mini powiększenie, zobaczymy, jeszcze tego oczywiście nie wiemy. No rzuca się też oczywiście odświeżona roślinność, trawa, y, której obecnie nie ma. Y, No i tutaj no, sam przejazd, który no, jest taki jaki jest, no bo on był niedawno odświeżony w aktualizacji z pociągami. Y, Także myślę, że bardzo ładnie się to prezentuje. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Wiem, taki troszkę krótszy odcinek. Em, jutro pojawi się coś też na pewno, teraz jak ten weekend jest. Także dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, ponieważ pomaga mi to w rozwoju całego kanału i daje motywacji takiej do nagrywania. Jeżeli kogoś nie ma, to również zapraszam na Discorda W P D, link macie w opisie i w przypiętym komentarzu. Także dziękuję za oglądanie, cześć i czołem!